Cześć, ja jestem Sarge i witam was serdecznie w pierwszym odcinku mojej pobocznej serii Zagrajmy w FIFA siedemnaście. Gra miała swoją oficjalną polską premierę dwudziestego dziewiątego września na P C-tach PlayStation cztery, PlayStation trzy, Xboxie One oraz Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Ja pokażę wam wersję na PlayStation cztery. No i cóż takiego znaczy seria poboczna na moim kanale? Otóż, e, będzie to po prostu seria, z której odcinki będą wypuszczane bez jakichś ustalonych, e, odstępów czasowych, to znaczy odcinki będą czasem pojawiały się częściej, czasem rzadziej. Miejcie tylko po prostu na uwadze, że mogą pojawiać się czasem jakieś dłuższe przerwy, dlatego że w FIFA siedemnaście zamierzam sobie po prostu pogrywać od czasu do czasu przez najbliższe miesiące. No i poboczna seria na moim kanale charakteryzuje się też tym, że ja sam decyduję, kiedy taką serię zakończyć. To znaczy nie mam jakiegoś ustalonego celu, w jakim momencie serię zakończę. Na pewno będzie to minimum kilkanaście odcinków, aczkolwiek jeśli wam się będą te materiały podobały, to będzie mogło tych materiałów być również więcej. Na razie jednak nie uprzedzajmy faktów, po prostu nie chciałbym, abyście mieli jakieś konkretne oczekiwania co do tego, ile ta seria ma trwać i jak często będą się materiały pojawiały, chociaż oczywiście będzie to również zależało i od waszego zainteresowania, więc jeśli chcecie więcej FIFA na moim kanale, to piszcie, zostawiajcie kciuki w górę, to też będzie dla mnie znak, jak bardzo jesteście taką poboczną właśnie serią z tej gry zainteresowani. Ja na pewno w tej serii chciałbym się głównie skupić na trybie Droga do Sławy. Jest to zupełnie nowy tryb serii FIFA, tryb fabularny, w którym wcielamy się w widocznego tutaj po lewej stronie Alexa Huntera i śledzimy tak naprawdę jego losy na przestrzeni lat. Możemy decydować, do jakiego klubu trafi, jak się będzie rozwijała jego kariera, a pomiędzy meczami i różnymi gierkami treningowymi będziemy również oglądali filmy przerywnikowe. Przedsmak tego już Wam prezentowałem w moim przedpremierowym materiale z dema, a teraz będziemy mogli sobie zobaczyć od początku ten tryb. Czy ja go w całości zakończę na kanale, czy przejdę go do końca? Tego Wam nie mogę obiecać, bo tak jak mówiłem, jest to poboczna seria, ale na pewno chcę ten tryb zacząć i sobie trochę w niego pograć.
A oprócz tego w międzyczasie będę też na pewno Wam pokazywał jakieś pojedyncze mecze, bo wiadomo, że w trybie Droga do Sławy będę się głównie wcielał tylko i wyłącznie w Alexa Huntera, ale chciałbym też od czasu do czasu ponagrywać jakieś pojedyncze mecze i przy okazji może pokomentować jakieś aktualne wydarzenia sportowe, bo jak pewnie wiecie, ja bardzo się interesuję sportem i piłką nożną chociażby, więc śledzę różne wydarzenia sportowe, a taka poboczna seria z FIFA może być doskonałą okazją, żeby czasem właśnie jakiś punkt swój widzenia na różne sprawy Wam przedstawić. No to co, to tyle jeśli chodzi o kwestie organizacyjne. Ja czekam na Wasz odzew, jak się zapatrujecie na tę serię, a tymczasem zacznijmy tryb Droga do Sławy. Zobaczymy, jak to się rozpocznie. Prawdopodobnie będziemy śledzić losy Alexa Huntera tak naprawdę od dzieciństwa, więc sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Gra oczywiście standardowo jest w polskiej wersji językowej. Mamy tutaj również polski komentarz Dariusza Szpakowskiego i Jacka Laskowskiego, aczkolwiek w przypadku trybu Droga do Sławy, kiedy będą postacie gadały między sobą, to będziemy tam mieli angielskie głosy i polskie napisy, no bo jeszcze o tym nie powiedziałem, ale Alex Hunter trafia do jednego z klubów angielskiej ligi, Premier League, więc bardzo dobrze moim zdaniem, że zostały tutaj zachowane angielskie głosy i polskie napisy tylko dodane, bo będzie można lepiej się wczuć w ten klimat. No ale dobra, możemy w takim razie już zaczynać. Rozgrywkę w trybie Droga do Sławy rozpoczynamy od wyboru naszego ulubionego klubu z Premier League i zapewne ten wybór wpłynie później na to, do jakiego klubu trafi Alex Hunter, jak się domyślam. Mamy tutaj oczywiście wszystkie dwadzieścia klubów z angielskiej Premier League i gra, kiedy była zapowiadana, wypuszczane były poszczególne zwiastuny, no to najbardziej reklamowane było to, że Alex Hunter był w Manchesterze United. My możemy zdecydować, aby udał się on do innego klubu, ale ja od początku byłem nastawiony na to, żeby właśnie Alex Hunter do Manchesteru United się wybrał. Obecnie trenerem tego zespołu, jak zapewne wiecie, jest Jose Mourinho, utalentowany i utytułowany szkoleniowiec. Tutaj oczywiście mamy jeszcze kilka informacji na temat naszego klubu, więc tak jak już wcześniej sobie założyłem, przejdziemy sobie do Czerwonych Diabłów. Londyn, Wielka Brytania, finał Pucharu Regionalnego.
Come on, Alex!
Last minute. Go on, Alex, take 'em on.
No i tak jak mówiłem, śledzimy losy Alexa Huntera od dzieciństwa.
Oh, what was that? Stay on your feet, Alex! Terrible!
You serious, Harold?
Ref, ref! Where's the foul? Unlucky, mate. Looks like pens now.
Thanks, guys.
See, George, I told you the boy had talent, didn't I?
No son of mine goes down like that. It's embarrassing.
If you're going to talk like that about our boy, you should leave.
Leave? I want him to be a proper player.
Just get out of here.
Fine. I'm leaving.
Go on then.
No, jak widać, ojciec Alexa Huntera jest bardzo wymagający i niesprawiedliwy w stosunku do swojego syna.
All right. Penalties it is then.
Czyżbyśmy mieli właśnie od tego zacząć? Aj. Ciekaw jestem, czy już tutaj będziemy mieli okazję strzelać karnego.
This is going in.
Dawaj, Alex, skup się. I oby to rzeczywiście wpadło.
Go on, Alex!
No i oczywiście mamy, mamy rzuty karne i warto też dodać, że tutaj trochę one inaczej wyglądają niż w poprzednich częściach. Na początek zaczynamy rozbieg, później wskazujemy strzałką, gdzie mamy wycelować i strzelamy. Brawo, Alex, brawo!
Smashed it in, mate! Smashed it in!
Więc co, Alex bohaterem w takim razie.
Ole, ole, ole. <laughs> Oh, London's finest, mate.
How could you? How could you, Harold? Why can't you just support him like your father does?
Oh, yeah, why can't I be more like the great Jim Hunter?
Hey, first of many. You should hang it here. Be like a trophy Cabinet.
He didn't even care that we'd won.
Look, I'd better go, mate. Mum will want to hear about the match. See you at school Monday, yeah?
You played well today, Gareth.
Really?
Yeah.
Thanks, Mister Hunter. Hey, Alex. Champions!
Penny for 'em. Come on. What are you thinking?
Football. This is what I want to do, like you. And Dad.
You know, there's a difference between playing at something and working at it. You're serious about going pro, you're gonna have to make football your life, you know. George Baker was at the game today. He was impressed.
The scout?
Yeah. Yeah. I want you to have this. I scored my one hundredth goal with that. February nineteen sixty-nine, Coventry City away. Left foot volley. Sweet as a nut. Here, might bring you luck too.
You sure, Grandad?
Oh, yeah.
I'll practice with it every day.
Well, you better get on with it then, ain't you? <laughs>
No właśnie, Alex wywodzi się z rodziny, która też jest znana z gry w piłkę. Dziadek był kiedyś znanym piłkarzem. No i przenosimy się siedem lat później.
It's time, Alex.
To już pewnie będzie powoli taki moment, kiedy będziemy mieli przechodzić do jakiegoś klubu. Zobaczymy. No to zaczynamy. Kurde, naprawdę dobrze się zapowiada ten tryb Droga do Sławy. Ja wiążę w związku z nim spore nadzieje, bo już demko pokazało, że będzie to fajnie zrealizowane. Tutaj też już sam początek widać, że fajnie to twórcy przedstawili. Trochę mi się od razu przypominają takie filmy, które właśnie opowiadały o karierze jakiegoś piłkarza. Teraz się będzie można właśnie w Alexa Huntera wcielić, zobaczyć, jak to wygląda od środka. Może być naprawdę ciekawie. Spotkamy znanych piłkarzy, jak sami tutaj widzicie, Angel Di Maria. Proszę bardzo.
No i dobra, co my tu mamy? Centrala, społeczność. Możemy sobie przeczytać wiadomości na czymś w rodzaju Twittera. Powodzenia na testach, będziemy ci cały czas kibicować. To oczywiście wiadomość od mamy naszego bohatera. No i Gareth Walker, wszystko gotowe do testów, już my im pokażemy. Gareth Walker to właśnie jest taki wieloletni przyjaciel Alexa. Już w trakcie tego pierwszego filmu przerwnikowego widzieliście go. No i tutaj też ta relacja między Alexem a Garethem ma odgrywać dość istotną rolę. Dobra, myślę, że w takim razie możemy sobie zacząć testy końcowe. Młodzi piłkarze walczą o ostatnią szansę znalezienia angażu w Premier League. No właśnie, czyli tak jak myślałem, będziemy próbowali dostać się do jakiegoś klubu. Domyślam się, że skoro wybrałem Manchester United na początku, to będziemy właśnie się o Manchester starali. Widać po pokoju Alexa, że jest wielkim fanem Manchesteru. Więc oby jego marzenia o zaistnieniu w tym klubie zostały zrealizowane. My na pewno mu w tym pomożemy. Narodowa Akademia Piłkarska.
How many times, man?
Shut up. <sighs> Four years in the academy and it all comes down to an exit trial. Never thought we'd be showing up for one of these.
Osobowość Alexa będzie się zmieniała w zależności od wybieranych opcji dialogowych. W każdej rozmowie dostępne są trzy wypowiedzi. Porywcza, wyważona i spokojna. Osobowość Alexa wpływa na jego stosunki z innymi postaciami oraz na jego temperament na boisku. No właśnie, będziemy mogli wybierać różne kwestie dialogowe. Spokojna, porywcza, wyważona. W tym przypadku akurat nie mamy napisane, co konkretnie Alex powie, ale w kolejnych dialogach będziemy mieli takie skrócone wersje jego wypowiedzi. No właśnie, tak jak tutaj dokładnie mamy.
Just gotta stay focused, Gaz.
Listen, lads. Don't see this as an exit trial, okay? See it as an opportunity to impress. You just go out there and express yourselves. George Baker's a tough nut, but he knows a good player when he sees one. And you lads are just that.
No właśnie, nie ma co sobie nakładać dodatkowej presji.
Did you get so grown up?
Wish Dad could be here, Mum.
Hey, today's about you, Alex.
Nice motor, mate.
I'll take skills over a flashy motor any day, mate.
Oh, yeah? Who's the one with the pro contract on the table, mate?
Ignore him, lads. You let your talent do the talking.
How's he got a pro contract?
Bruv.
No nie przez każdego będziemy oczywiście mile witani.
You lads are here today to prove that you've got the skills to make it in a professional game. Now, for the last few years, you've all been honing your skills at your respective academies, but for whatever reason, you've been released. Now, the league organises these trials because it believes some very talented players may well slip between the cracks. So this is your chance to prove to me and to all of the scouts from around the country here in attendance that you've got what it takes to be a professional footballer. Make no mistake, most lads don't. For most of you, today's trial will be the end of the road. But for some, it could be the start of the professional career you've all been working towards. Everything you do, every kick of the ball will be scrutinized and will count towards making your future in football. Now, these lads behind me already have their pro contracts. They know where they stand. They are the bar. And today, you're gonna take them on. So let's see what you got.
To będzie interesujące.
Right, Williams is eyeballing you again.
Let's see how confident he is when I get him one-on-one on the pitch.
Więc zanim wystąpimy w prawdziwym meczu, oczywiście musimy najpierw na to zasłużyć.
Hunter, listen, I know you fancy yourself as a bit of a multi-dimensional player that can play anywhere, but today you get to choose which position's best for you. So put your best foot forward. Impress these scouts, all right, lad? So what's it gonna be?
No właśnie, możemy sobie wybrać pozycję, na której chcemy grać. Napastnik, pomocnik ofensywny, prawy skrzydłowy lub lewoskrzydłowy. Ogólnie oczywiście chodzi o zawodnika ofensywnego. No i ja sobie myślałem o tym, żeby właśnie zdecydować się na pomocnika ofensywnego, który zarówno przede wszystkim będzie brał udział w akcjach ofensywnych, ale który też będzie potrafił się czasem cofnąć, pomóc kolegom w obronie ewentualnie. Taki najbardziej kreatywny z tych właśnie tutaj, jakie mamy do wyboru.
No bo nie chcę być najbardziej wysuniętym napastnikiem, bo wtedy też sporo gry będzie mnie omijało. Wiadomo, że jako pomocnik ofensywny też nie będę miał pewnie aż tylu okazji co napastnik, ale to jeszcze zobaczymy. Na razie właśnie myślę, że tutaj się zdecydujemy na to. Najbardziej wysunięty do przodu pomocnik wspierający napastnika lub napastników. Często współpracuje ze skrzydłowymi. Główny rozgrywający w akcjach ofensywnych często wchodzi w pole karne, ale też w razie potrzeby wspiera obronę. I o to mi właśnie chodziło. Kluczowe atrybuty: dribbling, podania, strzelanie. Tak jest.
Oh, following in Grandad's footsteps, eh? All right, lad. Go do him proud.
A więc dziadek Alexa Huntera też na tej pozycji grał. Dobrze wiedzieć.
Right, first up, a quick half of eleven aside. Let's sort out the men from the boys. After that, we'll work on some drills and another half of eleven v eleven for the top players. All right, lads, go do yourselves proud.
Czyli widzicie, w lewym górnym rogu czeka nas w sumie sześć różnych ćwiczeń. Na początku po prostu taki pokazowy meczyk jedenaście na jedenaście. Zobaczymy, spróbujemy się pokazać z jak najlepszej strony. Nie chodzi tutaj nawet już koniecznie o strzelanie bramek. Ważne, żeby po prostu dobrze się zaprezentować, zapracować na jak najlepszą ocenę, bo domyślam się, że będziemy tutaj również oceniani, tak jak zresztą wcześniej wspomniano. Testy końcowe, boisko treningowe. Drużyna pierwsza kontra drużyna druga. Proszę, jak kameralnie. No ale pamiętajmy, że jest to oczywiście dopiero gierka treningowa. Na występy przy pełnych stadionach dopiero przyjdzie czas. No i widzę, że na początek normalnie mogę grać całą drużyną. Później gra powinna dać mi wybór, czy chcę właśnie sterować całą drużyną, czy też tylko Alexem Hunterem. No i na pewno w tym trybie będę chciał pokierować tylko Alexem, żeby się bardziej wczuć w tę postać. Tak jak zresztą pokazywałem wam to w demie. No, już pierwsza okazja, słuchajcie. Alex Hunter, gol! No proszę. Ależ to ładnie wyszło. Idealnie tutaj mi wychodził na pozycję i musiałem z tego skorzystać. No szczerze mówiąc, nie nastawiałem się, że uda się tak szybko strzelić pierwszą bramkę. Nawet mi na tym nie zależało. Chciałem po prostu dobrze wypaść, ale na pewno strzelona bramka dobrze nas tutaj zarekomenduje. Już na początek ocena siedem przecinek siedem na dziesięć. Zobaczymy, jak nam pójdzie dalej.
Aj, no właśnie, trochę się spóźniłem z odbiorem i od razu ocena minimalnie obniżona za złe wyczucie czasu. Ale już teraz za dobre podanie nota wzrosła i uwaga, kolejna akcja. Ach, kurde. Już liczyłem na to, że uda się coś z tego zrobić. No i właśnie, mamy też nowe rzuty rożne. Tym razem wskazujemy takim celownikiem, gdzie mamy posłać piłkę, a siła naszego uderzenia, znaczy pasek, pokazuje, jak bardzo, ach, jak bardzo dośrodkowanie jest płaskie lub na odwrót, jak bardzo idzie górą. Im większy pasek nabijemy, to bardziej dośrodkowanie jest płaskie. Będzie trzeba się do tych zmian przyzwyczaić, no bo mamy nowe rzuty karne, nowe rzuty rożne. Dopiero jak się przyzwyczaimy, to będziemy oceniać, czy są to zmiany na lepsze, czy na gorsze. Póki co wychodzimy z kolejnym atakiem. Aleksander, ojej. No zdecydowanie przesadziłem i też troszeczkę obniżona ocena przez to. Muszę uważać, bo oczywiście za różne błędy, tak jak teraz też, złe wyczucie czasu, za różne błędy będę płacił troszeczkę obniżoną oceną, no ale też niemożliwe jest zagrać idealnie. Ważne, żeby nasz Alex się tutaj nie stresował, aby wyszło mu jak najlepiej. Kolejna sytuacja. Ach, strata niestety. Teraz brońmy się przede wszystkim. No bo się robi niebezpiecznie, ale dobra, troszeczkę to zepsuli. Niepotrzebnie on tutaj strzelał, ale tym się oczywiście nie będziemy martwić. Kurde, fajnie to wszystko tak zobaczyć właśnie od środka. Dobrze, że twórcy nie postawili tylko i wyłącznie na normalne mecze, ale też i na to, jak to wygląda na treningach. Teraz nawet jeszcze nie należymy do żadnej drużyny, dopiero mamy się przebić. Dopiero jak nam tutaj dobrze pójdzie na tych testach końcowych, to mamy szansę na angaż prawdopodobnie w Manchesterze United. Swoją drogą, jeśli gracie już w FIFA siedemnaście, to napiszcie, czy sami sobie ten tryb ogrywacie. Ach, kurde, teraz była niezła okazja, ale dośrodkowanie niezbyt celne. Piękny strzał! I za to też oczywiście ocena poprawiana.
Jeśli gracie właśnie w FIFA siedemnaście i w ten tryb, to napiszcie, który... A, i chyba będzie spalony, dokładnie. To napiszcie, do którego klubu posłaliście na początek Alexa Huntera. Czy też wybraliście Manchester United, czy jednak postawiliście na zupełnie inny zespół z Premier League. Dobra, końcówka pierwszej połowy, słuchajcie. No, może teraz! Ach, kurde. Też tutaj Alex bardzo ładnie wychodził na czystą pozycję, ale podanie troszeczkę za mocne. Była jednak naprawdę dogodna sytuacja. Chociaż teraz jest również... A i dobitka, dobitka, tak! Udało się, <laughs> proszę bardzo. I to w dodatku Alex Hunter strzela swojego drugiego gola. No wiadomo, że jest to tylko oczywiście gierka treningowa, ale niesamowicie się cieszę, że już tutaj w pierwszej takiej, w pierwszym takim sprawdzianie nasz bohater zdobywa dwie bramki. I proszę, akurat koniec pierwszej połowy. Świetne to było, naprawdę.
Playing like we belong here, mate. Let's keep taking it to 'em.
Mamy dzisiaj dobry dzień.
I'm feeling good today, Gas. Just need to stay focused.
I'm with you, bruv. No doubt.
No i proszę, czyli nie będziemy grać drugiej połowy, jak rozumiem. Mamy tutaj podsumowanie. I właśnie, trzeba się dostać do pierwszej dziesiątki. Gareth Walker jest na miejscu dziesiątym. Tutaj pozostali. No ale mój bardzo dobry wynik, najlepszy z całego zespołu, z całej trzydziestki, więc mogę się tylko cieszyć. No ale nic dziwnego, strzeliłem tutaj dwie bramki, więc też i ocena odpowiednio wysoka. No i cóż, będzie teraz przed nami kolejne ćwiczenie. Będziemy w następnej kolejności ćwiczyć strzały z bliska, ale to już sobie sprawdzimy w następnym materiale, do którego już teraz Was serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że ta moja poboczna seria z FIFA siedemnaście się Wam spodoba. Sporo osób było zainteresowanych moją serią Zagrajmy w z tej produkcji, kiedy pokazywałem Wam demo, więc mam nadzieję, że rzeczywiście będziecie śledzić moje losy w roli Alexa Huntera. Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać, więc mam nadzieję, że i Wy również będziecie zainteresowani przebiegiem tej mojej kariery tutaj. Więc jeśli chcecie oglądać kolejne odcinki z FIFA siedemnaście jak najczęściej, to zostawiajcie kciuki w górę, a w komentarzach podzielcie się swoimi pierwszymi wrażeniami, jak to dla Was tutaj wygląda.
i jakie być może macie oczekiwania w stosunku do tego trybu. Póki co z mojej strony to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego materiału do końca i do usłyszenia w kolejnym. Cześć!